Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Brajner, jestem aktorką Teatru Wybrzeże i dzisiaj razem z Wojewódzką i Miejską Biblioteką Publiczną w Gdańsku zapraszam do wysłuchania książki Jakuba i Wilhelma Grimm Czerwony kapturek. Pewnego razu była sobie mała, słodka dziewczynka. Lubił ją każdy, ktokolwiek spotykał, lecz najbardziej babcia, która sama już nie wiedziała, co jej dawać w prezencie. Podarowała jej kiedyś kapturek z czerwonego aksamitu, a ponieważ dziewczynce było w nim do twarzy i nic innego nie chciała nosić, zwano ją po prostu czerwonym kapturkiem. Pewnego razu rzekła do niej matka: Chodź, czerwony kapturku, masz tu kawałek ciasta i butelkę z winem. Zanieś to babci. Jest chora i słaba. Pokrzepi się. Bądź grzeczna i pozdrów ją ode mnie. Idź prosto przed siebie i nie zbaczaj z drogi, inaczej upadniesz i zbijesz szkło, a wtedy chorej babci nic się nie dostanie. Czerwony kapturek obiecał matce, że będzie posłuszny. Lecz babcia mieszkała daleko w lesie, pół godziny od wsi. Gdy dziewczynka weszła do lasu, spotkała wilka. Nie miała pojęcia, jakie to było złe zwierzę i nie bała się go. Dzień dobry, czerwony kapturku. Pięknie dziękuję, wilku. Dokąd wyruszasz tak wcześnie, czerwony kapturku? Do babci. Co tam niesiesz pod fartuszkiem? Babcia jest chora i słaba. Niosę jej ciasto i wino. Wczoraj piekłyśmy, niech się pokrzepi. Czerwony kapturku, gdzie mieszka twoja babcia? Jeszcze dobry kwadrans lasem, pod trzema wielkimi dębami, tam stoi jej dom, niżej rośnie leszczynowy płot. Poznasz na pewno, powiedział czerwony kapturek. Wilk pomyślał sobie w duchu, że to dla niego tłusty kąsek i zastanawiał się, co zrobić, żeby go zdobyć.
Słuchaj no, czerwony kapturku, nie zauważyłeś tych pięknych kwiatów, które rosną w lesie? Dlaczego nie rozejrzysz się wokoło? Chyba w ogóle nie słyszysz, jak słodko śpiewają ptaki. Idziesz przed siebie, jakbyś szedł wsią do szkoły, a przecież w lesie jest tak wesoło. Czerwony kapturek otworzył szeroko oczy i ujrzał, jak słońce prześwieca przez drzewa, a wszędzie rosną piękne kwiaty. Wtedy pomyślał sobie: ach, jeśli przyniosę babci bukiet, ucieszy się. Jest jeszcze wcześnie, przyjdę na czas. I szukając kwiatów, dał nura między drzewa. A kiedy zrywał jakiś kwiat, stwierdzał, że obok rośnie jeszcze piękniejszy i biegł coraz dalej i dalej. Wilk tymczasem poszedł prosto do domu babci i zapukał do drzwi. Kto tam? Czerwony kapturek. Przyniosłem ci ciasto i wino, otwórz. Naciśnij klamkę, zawołała babcia. Jestem za słaba i nie mogę wstać. Wilk nacisnął klamkę i drzwi otworzyły się. Wtedy wszedł do środka, znalazł się przy łóżku babci i połknął ją. Potem wziął jej ubrania, przywdział je, czepek wsadził na łeb, położył się do łóżka i zaciągnął zasłony. Tymczasem czerwony kapturek biegał wciąż za kwiatami i dopiero wtedy ponownie wyruszył w drogę, gdy nazbierał tyle, że już więcej nie mógł unieść. Kiedy przybył na miejsce, drzwi były otwarte. Zdumiał się, a gdy wszedł do izby, wszystko wyglądało tak dziwnie, że pomyślał: ach mój Boże, jakże mi dziś straszno, a przecież zwykle tak lubię być u babci. Potem podszedł do łóżka i rozsunął zasłony. Leżała tam babcia z czepkiem głęboko nasuniętym na twarz. Wyglądała cudacznie.
Ach, babciu, jakie ty masz wielkie uszy! Żebym mogła cię lepiej słyszeć. Ach, babciu, jakie ty masz wielkie oczy! Żebym mogła cię lepiej widzieć. Ach, babciu, jakie ty masz wielkie ręce! Żebym mogła cię lepiej objąć. Ach, babciu, jaką ty masz okropnie wielką paszczę! Żebym mogła cię lepiej pożreć. Na te słowa wilk wystrzelił z łóżka, rzucił się na biednego czerwonego kapturka i połknął go. Zdobywszy swój tłusty kąsek, wilk z powrotem położył się do łóżka, zasnął i zaczął strasznie głośno chrapać. Właśnie wtedy przechodził tamtędy myśliwy i pomyślał sobie: jak ta staruszka chrapie, trzeba to sprawdzić. Wszedł do środka, a kiedy znalazł się przy łóżku, zobaczył w nim wilka, którego tak długo szukał. Na pewno pożarł staruszkę, pomyślał myśliwy. Może jeszcze uda się ją uratować, nie będę strzelał. Wziął nożyce i rozciął wilkowi brzuch, a po paru cięciach mignął mu czerwony kapturek. Po kilku kolejnych ze środka wyskoczyła dziewczynka, krzycząc: ach, jakże się bałam, tak ciemno było w brzuchu wilka. A potem ze środka wyszła żywa babcia. Czerwony kapturek przytargał wielkie, ciężkie kamienie, którymi napełnili brzuch wilka. Gdy wilk się obudził, chciał skoczyć, lecz kamienie były tak ciężkie, że upadając, zabił się. Wszyscy troje bardzo się uradowali. Myśliwy ściągnął z wilka skórę. Babcia zjadła ciasto i wypiła wino, które przyniósł czerwony kapturek. Czerwony kapturek zaś pomyślał sobie: odtąd ani razu sama nie zboczę z leśnej drogi, jeśli zakaże mi tego mama.
Opowiadano też, że pewnego razu, kiedy czerwony kapturek znowu niósł babci wypieki, zagadnął go inny wilk i chciał zwieść z drogi. Ale czerwony kapturek miał się na baczności i szedł prosto swoją drogą, a babci powiedział, że widział wilka, który go pozdrowił, lecz któremu źle z oczu patrzyło. Gdyby to nie było na środku drogi, pożarłby mnie. Chodź, powiedziała babcia, zamkniemy drzwi, żeby nie mógł wejść do środka. Wkrótce wilk zapukał, wołając: Otwórz, babciu, to ja, czerwony kapturek, przyniosłem ci wypieki. One jednak milczały i nie otwierały drzwi. Wtedy wilk w złości okrążył kilkakrotnie dom, po czym skoczył na dach, żeby zaczekać, aż czerwony kapturek wieczorem wyruszy z powrotem do domu. Chciał wtedy za nim pójść i pożreć go w ciemnościach. Lecz babcia domyśliła się, co knuł wilk. Przed domem stała wielka kamienna kadź. Przynieś wiadro, czerwony kapturku. Wczoraj gotowałam kiełbaski. Wlej wodę, w której je gotowałam, do kadzi. Czerwony kapturek nosił wodę, póki nie napełnił całej kadzi. Wtedy zapach kiełbasek doszedł nozdrzy wilka. Wilk zaczął węszyć, spojrzał w dół, w końcu wyciągnął szyję tak bardzo, że nie mógł się dłużej utrzymać na dachu. Zaczął się zsuwać, wreszcie ześlizgnął się całkiem, wpadł prosto do wielkiej kadzi i utopił się. A czerwony kapturek poszedł radosny i bezpieczny do domu.